Kochani, dzisiaj będziemy nagrywać yy, długo wyczekiwany film przez niektórych widzów i będę zatestowała te bubble tea z Biedronki za dwadzieścia dziewięć złotych. Yy, tak, i tutaj mam smak yy, wiśni i borówki. Yy, I tu można zrobić trzy bubble tea yy, z siedemset, z siedemset mililitrów. Oczywiście za chwilę będę zagotowywać wodę, bo tylko herbatę trzeba samemu zrobić. Ale na początku wydaje mi się, że otworzymy to opakowanko, ponieważ jestem tego mega ciekawa. Bo tak, trzy bubble tea, dwadzieścia dziewięć złotych, no to według mnie jak za trzy bubble tea to nie jest jakoś super dużo, bo w tym, tam gdzie sprzedają właśnie te bubble tea, no to kosztuje chyba dwadzieścia trzy złote za jedno. Tam jest właśnie siedemset mililitrów, więc jakby mega się to, wydaje mi się, że się opłacało. A teraz muszę to <laughs> otworzyć. I otworzyłam, y, tu się tak i dobra, zobaczmy, jakie tutaj są rzeczy. Okej, tu jest syrop. Ten, osm-, y, cherry. Cherry, aha, ej, mega dużo jest tego syropu jak coś. Jakby, no widzicie? No bo to na trzy bubble tea, no to w sumie racja. To powinno być tego dużo. Dobra, drugi syrop tam jest. Kurde, nie da się go wyjąć. Dobra, wyjmiemy na razie trzy rurki. Wydaje mi się, że one są plastikowe, więc mega spoko. I tu są te specjalne do bubble tea. Czy to są kulki? Tak, są kulki. Dobra, myślałam, że nie ma. Tutaj tak się prezentują te rurki. Nie będę ich otwierać, bo wydaje mi się, że się po prostu... Po co? Okej, okej, dobra. Teraz będę próbowała to wyciągnąć. Więc będziecie myśleć... O, o, otworzyło się. Dobra. Ej, bo nie ma kuleczek. Nie. Tu są chyba. Ej, kurde, nie chcę to się... Tu tak wyglądają te opakowanka. Mega spoko są te opakowanka. Więc no. Wydaje mi się, że będzie syrop cherry. O, i kuleczki są y, te blueberry. O, dobra. I teraz trzeba tylko te kuleczki wyciągnąć. Tylko kurde, nie wiem jak. Okej. Okay. Poczekajcie, kochani. Wyjęłam to w końcu i tu są te kuleczki, bo to jest mega płynne, a to jest takie już syropowe, więc no, mega spoko, mega się cieszę ogólnie z tego. E, no więc teraz będę zaparzać herbatę i herbata będzie właśnie czarna. Ja ogólnie zawsze z bubble tea to biorę czarną herbatę, więc no. <laughs> I tu moja mama oczywiście.
Pozdrawiam wszystkich widzów Ani.
<laughs> Tu mamy taką herbatę, no i teraz będę zaparzać wodę. Tutaj mam czajnik, no i jest tam już woda, więc trzeba tylko zaparzyć tą wodę. Czułam, no i teraz będzie się, no, zaparzać. I teraz wsypuję herbatki. Kochani, zrobić w dwóch, ponieważ w jednej jest około chyba czterysta mililitrów, a do jednej potrzeba pięćset mililitrów. Ale tego już nie będę nagrywać. Teraz będą musiały herbatki, no, wystygnąć, żeby bubble tea nie było gorące, no bo ja zdecydowanie wolę bardziej zimne bubble tea. A to już się tam, no, y, No, ten wystygam, yy, no i teraz chciałam wam powiedzieć jeszcze, że widziałam właśnie ten sam zestaw, ten sam zestaw, ten sam smak, ogólnie wszystko to samo w Lewiatanie za czterdzieści dwa złote, czyli jest różnica aż dwunastu złotych, więc no Biedronka wypada lepiej. Herbata mi się jeszcze studzi, to oczywiście sobie jem moją pizzerinkę, którą też kupiłam w Biedronce. Mmm, minionki, mega wam ją polecam. I wydaje mi się, że herbata już wystygła, ponieważ jest w temperaturze pokojowej, więc jest ok. Tutaj mamy y, miarkę, że będziemy mierzyć, znaczy mierzyć mililitry. O, można to tak nazwać, mierzyć <laughs> mililitry. Tutaj mam mililitry, żeby było wszystko dobrze. Dam tak, pięćset mililitrów mleka albo no herbaty. Ja na przykład daję herbatę. Yy, pięćdziesiąt mililitrów syropu. Mieszamy rurką i dodajemy tyle, ile chcemy yy, tych, tego. Więc no, po prostu na początku dajemy herbatę, więc wolę to zrobić nad zlewem. Tutaj jest. Tutaj dam. Się ma. Dobra, i tutaj mamy tą miarkę i przelewam, bo tu mam zlew. Ile w tej herbacie było? dwieście pięćdziesiąt i dobra, teraz tutaj trzeba. Dobra, ile tu? Jeszcze trochę. Mhm. No jeszcze trochę. I już mamy, musiałam przyciąć, bo mama się odezwała. Mamy tutaj, wydaje mi się, że to jest pięćset mililitrów. Tak, no tutaj wydaje mi się, że jest niecałe pięćset, ale no to w sumie trochę lepiej. Więc przelewam. Przelewamy. Dobra, jest w miarę w dobrym tym. Bo mi to pokazuje, że to jest sześćset mililitrów. No dobra. Ale tu na pewno było pięćset, więc teraz pięćdziesiąt mililitrów. Dobra, trochę wypiję tego, bo się boję. Ale dobra jest, dobra jest. Taka mało słodka, bo trochę dodałam tylko cukru. Tak na wszelki wypadek. Dobra, i teraz syrop. Otwieramy. Może tak otworzę lepiej. Naprawdę, to tak mega fajnie wygląda. Dobra, to teraz weź. Dobra, tu też muszę odkleić. Dobra, no. Odkrę... Poczekajcie. Wzięłam.
Pachnie mega taką trochę sztuczną, ale i taką fajną yy, wiśnią. Tak mega, tak jak lizak wiśniowy, więc ja ogólnie mega kocham lizak wiśniowy, więc to jest zdecydowanie dla mnie. Albo nie, to pach, to pachnie jak wiśniowa fa, ta mm, mamba, mega. Dobra, ale będę tutaj to mierzyć nad zlewem i tego nie będę nagrywać, ponieważ się boję, że za dużo tego dam. Tu idealnie pięćdziesiąt mililitrów, więc się mega cieszę i przelewam. Boże, jak... Ja nie mogę, ale spoko to wygląda. No dobra, trochę mniej będzie, bo tu trzeba tak chwilę poczekać, aż to się całe przeleje. Mega super to wygląda, jakby no. Dobra, no, przelewaj się. Wydaje mi się, że spoko jest. W miarę całe się dodało, więc no spoko. Teraz to umywam, umyję. Mega spoko, jakby mega fajnie. Zakręcamy już syrop i wydaje mi się, że starczy to na spokojnie na trzy bubble tea, więc no. Teraz y, pokazane było, żeby pomieszać to rurką, więc no. Rurka prezentuje się plastikowa jest, więc to jest mega duży plus. Mieszam, o tutaj jest ten syrop, dobra, testuję syropu. Mm. Mega. Mega ten syrop jest jakby. By the way. Ej, mega spoko to wygląda. Może tu będę mieszać, żebyście widzieli. Mega fajnie to wygląda. Dobra, teraz będziemy dodawać kuleczki. Tego się najbardziej, z tego się najbardziej cieszę. Kurde, boję się, że to mi się też wysypie. O, o kurde, no rzeczywiście się trochę wylało. Ej, tak szczerze, bo ja tu nie widzę żadnych kuleczek. Może dlatego, że... Nie, dobra, tutaj na dole są, może widać. O, widać. Dobra. To chyba według mnie już gorzej pachnie, dlatego jeszcze pachnie taką sztuczną borówką. Mega sztuczną borówką. Nie tak jak ta wiśnia, bo wiśnia pachnie trochę sztucznie, ale nie aż tak. Więc no, wydaje mi się, że będę to od razu już tu przelewać. No muszę to zrobić jakoś tak, żebyście wy to też widzieli. Więc może zrobię to tu tak. Nie, bo nie będziecie widzieć. Dobra, ja coś wymyślę. Uznałam, że po prostu będzie... Wleję to do tego. Wleję to do tego. Do tego, gdzie odmierzałam to wszystko, bo jakby wydaje mi się, że to jest najlepsze. I dam około też pięćdziesiąt mililitrów. No i jakby, no, wiecie. No nie, bo to się pomiesza z tą wiśnią. Dobra, pomiesza się z wiśnią, to i tak będzie pomieszane. No. Dobra.
Przelewam, Ania, spokojnie. Dobra, idę nad zlew, bo się mega boję tego, mega się tego boję. Mega dużo tego picia, ale mam mega mało kulek, więc przeleję trochę picia i wezmę kulki. Te kulki będę brała łyżką, bo według mnie tak praktycznie wszyscy chyba robią z bubble tea. Więc biorę łyżkę. Nabieram te kulki. Aaaa! Okej, biorę, biorę. <gasps> O Boże, jak to pięknie wygląda. Dobra, tutaj tak się to wygląda, mam nadzieję, że widzicie. O kurde, co tu się stało? Ej. Ej, ej, ja tego nie chcę. Ej. Ej, bo mi się dało coś, coś. O fuck, dobra. Wlewam. Okej. Dobra, wydaje mi się, że na spokojnie mogę jeszcze jedną łyżkę. Dobra, wlewam. Dobra, coś mi się tam dziwnego wlało. Dobra, trochę wody. Samej. I no, będzie mega spoko. Więc za chwilę będzie sprzątanie, ponieważ mi jedna kulka wyleciała. Więc to będzie ta do testowania. Dobra, test. Mega spoko. Ale rzeczywiście sztuczną, yy, czuć tą, yy, tą sztuczną borówkę, więc no. Bo teraz to poczułam, że bardzo długo yy, się ma w buzi tą, yy, to w czym jest ten, yy, co w tym, co jest ta kulka. Mega długo, to jest mega twarde. Ale w środku jest mega płynne, a tak to jest mega twarde. I pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Zobaczcie, jak to wygląda. Ej, mega spoko. No więc jak coś chcecie, no to w Biedronce jest. I w Lewiatanie, ale w Lewiatanie jest droższe, więc... Przynajmniej w moim Lewiatanie tam blisko mnie. Dobra. Dobra, mega mało nabrałam sobie tych kulek, ponieważ bałam się, że mi nie wystarczy. Więc chyba sobie wezmę jeszcze trochę. Bo jakby no, tutaj mega dużo jeszcze tego zostało. Zabrałam gdzieś około jedną łyżkę tego jeszcze i mama mnie będzie nagrywać z testowaniem. Kochani, to prezentuje się mega cool. Dobra, na początku będę próbować herbatę z syropem. Ej, mega dobre. Zdecydowanie dziesięć na dziesięć. Dobra, teraz kulki. Kurde. Te kulki i ten syrop są, mm, jest dobrym połączeniem, tylko mega sztucznym. Więc mega takie dziwne, ale me, też mega dobre. <laughs> Mega dobre. Więc no, kochani, to jest już koniec naszego filmiku. Jak coś, to w Biedronce kupiłam, albo w Lewiatanie też jest, bo widziałam. Tak wygląda to. Opakowanie też pokażę Wam, jak wygląda. No. No i to jest koniec. No i e, jak będzie pięćdziesiąt tysięcy, no to szykuję mega specjał, więc no. Zostawcie subiki i lajki.